Jestem Zaza Gordio, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Wiem, że ten odcinek miał być jutro, ale się nie mogłem doczekać. Lubię nagrywać dla was. Już mam 3 albo 4 subskrypcje w ciągu ile? W ciągu kilku godzin, więc nice. Gramy chyba solo, se pogramy. I se pogramy, se pogram. Bo ja dawno w Brawla nie grałem, więc przepraszam, jakbym był taki słaby bardzo. Zagrajmy sobie może El Primo. 21 ranga. Na jolo tak. Dobra. Idziemy do tej szerki tam, Boże, jakie dziwne. Nie, zapomniałem, jak się gra już trochę. Dobra, nice. Chodź, Leon. No chodź, ty masz low. Ja laga miałem najgorzej. Boże, on miał minus 6. Boże, fajne jolo, nie? Jeszcze raz gramy. Jutro będzie znowu filmik? Chyba? Nie wiem, ale chyba tak. Chyba na pewno tak. Więc fuck, ja tu nie idę, bo ja chcę skrzynki. Wywalaj, typie. Ja biorę tylko skrzynkę, ja ci nic nie robię, nie? Jakby co. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Mam trochę katar, jak słyszycie. No ale dobra. Nieważne. W ogóle nie wiedziałem, że mam tak dużo na El Primo. 8000? Ten chce teama, zaraz go zabiję i tak. Chyba. Auć. Nie ma teamowanka. Nie lubię teamować się. To jest Primo. Nie. Ty się tam niż robota. Gdzie jest te cztery typy? Szkoda, że to w ogóle fragów nie pokazuje. Później będzie z Fortnite'a filmik. Shit. Bullshit. Taki bull.
Shit, shit, shit. O Boże. Tak. Spierdzielamy chyba ultem. Chyba nie. Dobra, spierdzielamy ultem. Spierdzielam. O Boże, ale mam mało HP. Dobra, miałem mało HP. Dobra, tylko zostało takich bogów, nie? Każdy na mnie A nie, dobra, dobra, nice kampią. Dziękuję wam! Dziękuję! Ja wskakuję tu. Ja będę tu się kampił w krzakach, a wy się tam bijcie. Dobra. Jest! Dobra, wygraliśmy. Jest. 10 puszek. Nice. Gwiezdny żeton dostałem nawet. Jeden gwiezdny, jeden. I dobra. Ile mi brakuje? Mało mi brakuje nawet 50 puszek. 51. Co gramy? Ene duel i kefake. O, jeszcze tu. Ene duel i kefake. Takie, rake, takie, takie. Przegramy to solo. El Primo. Ja nie umiem w ogóle duosków grać. W Fortnite też mam, tylko że mam 0 winów na solo. Nie na solo, tylko w Fortnite mam 0 winów na duo. Ty gnoju! Ty gnoju! Ja ci dam zaraz mi tak obijać, ty gnojku, ty. Fuja. No czemu nie mogłem ruszać? Poczekajcie, ja tym ruszałem, czy jestem takim dzbanem? Boże. Dobra, ja już nie gram tym El Primo. Opening jednej skrzynki, au. Gramy sobie z kimś. A nie, dołącz. Co to jest? A w ogóle jakieś nowe postacie dodali?
B, A? Powiedzcie mi B. Aha, dobra. Tylko B dodali. Ja grałem jeszcze, jak Emz, czy jak to się czyta, napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Jak jeszcze Emz nie było, to ja grałem, więc ja bardzo dużo przerwy miałem. Zobaczymy, jak ona gra, bo nie wiem, bo dawno nie grałem, jak mówię.
Be cool.
Be cool. Ma słabego ulta. Ma bardzo słabego ulta, ale dalekiego. Ale zobaczcie, jaki słaby.
Call me honey.
Aha.
Can you be more annoying?
Bum, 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 bum. Dobra. Na tym chyba skończymy ten odcinek, bo muszę jeszcze lekcję zrobić, bo mam bardzo dużo. I chyba cześć! Zostawcie łapkę i suba i nie zapomnijcie walnąć tego dzwona i cześć!